Informacja do zadań od piętnastego do szesnastego. Do probówki ze stałym etanianem octanem sodu dodano kwas siarkowy sześć i zawartość naczynia ogrzano. U wylotu probówki wyczuwalny był charakterystyczny, ostry zapach. Zadanie szesnaste. W dwóch nieopisanych probówkach znajdują się wodne roztwory dwóch soli, każdy roztwór w innej probówce. Wiadomo, że jednym roztworem jest wodny roztwór octanu, czy też etanianu magnezu, a drugim wodny roztwór octanu, czy też etanianu sodu. Oceń, czy po dodaniu wodnego roztworu kwasu ortofosforowego pięć do obu probówek i ogrzaniu ich zawartości możliwe będzie wskazanie, w której probówce znajdował się wodny roztwór etanianu magnezu, a w której wodny roztwór etanianu sodu. Odpowiedź uzasadnij. Więc tutaj musimy posłużyć się kartami wzorów, dokładnie tabelami rozpuszczalności. To jest strona trzecia na kartach wzorów, no i musimy spojrzeć tak naprawdę, czy będziemy w stanie tutaj wytrącić odpowiednie osady. Dlaczego? Ponieważ jeżeli mamy dwie sole kwasu octowego i tak naprawdę ta reakcja zajdzie w jednym, jak i w drugim przypadku, bo już wiemy z poprzedniego zadania, że kwas ortofosforowy pięć jest mocniejszy od kwasu octowego, czy też etanowego z kart wzorów, czyli no, reakcja generalnie zajdzie, to trzeba sobie spojrzeć na tabelę rozpuszczalności. I widzimy w tej tabeli, że każda sól z kationem sodu w swojej budowie będzie rozpuszczalna, czyli fosforan sodu, etanian sodu będą rozpuszczalne. Wszystkie octany również są rozpuszczalne, natomiast jeżeli będziemy mieli reakcję octan magnezu plus kwas ortofosforowy pięć, to wytrąci nam się osad z kationem magnezu i anionem ortofosforanowym pięć, czyli będziemy mieli ortofosforan pięć magnezu jako osad w jednej probówce, natomiast w drugiej będziemy mieli ortofosforan pięć sodu jako produkt, czy też jakbyśmy rozpisali to na jony, to byłyby to po prostu pływające jony w roztworze, nic tam się nie wytrąca, więc mamy osad, ale tylko w jednej probówce, a w obydwu charakterystyczny zapach, wyczuwalny zapach octu, również jako taką obserwację, którą nie jesteśmy w stanie odróżnić od siebie tych dwóch probówek. A zatem nasza ocena brzmi jak najbardziej. Tak, możemy rozróżnić te dwie substancje od siebie po tej reakcji, a jako uzasadnienie nawiążemy do rozpuszczalności ich soli, ponieważ w probówce z octanem magnezu wytrąci się osad. I tu już nas nie interesuje dokładnie tak barwa tego osadu, wystarczy napisać o tym, że ten osad się wytrąci. Tyle wystarczyło w zupełności, aby uzyskać pełen punkt za zadanie szesnaste.